Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki krótki odcinek, przynajmniej krótki mi się wydaje, że będzie, chociaż to się nigdy nie, do końca nie wiadomo. E, mianowicie chciałbym powiedzieć o tym, że Duch Święty przekonuje świat. Nie będę mówić na razie o czym, no, generalnie do Chrystusa przekonuje. Mamy o tym powiedziane w szesnastym rozdziale Ewangelii Jana, że gdy On przyjdzie, przekona świat o sprawiedliwości, sądzie i grzechu. I chciałbym powiedzieć o jednej prostej rzeczy, mianowicie o tym, że, że właśnie Duch Święty już jest w świecie. Duch Święty już działa pośród ludzi. Duch Święty już, może można powiedzieć, jest poza Kościołem. On jest oczywiście tym synem, który jest, jest tym duchem syna, duchem synostwa, w którym wołamy Abba Ojcze, o którym jeszcze pewnie będziemy oddzielnie mówić. Jest tym, który pociesza dla tych, którzy są nawróceni, ale jednocześnie jest tym, który przekonuje, jest tym, który wychodzi, jest tym, którego nie ma w tym dziele przekonywania w Kościele, ale jest tym, który siedzi już poza Kościołem, czy przebywa poza Kościołem i właśnie przekonuje ludzi ze świata po to, żeby do tego Kościoła trafili. I kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, to widzimy to w różny sposób wyrażone. Jest powiedziane na przykład, że Pan otworzył serce Lidii, czyli Duch Święty otworzył, przekonał serce Lidii. Bardzo zresztą lubię sposób, w jaki Luter o tym mówił. Luter mówił, że są jakby dwa słowa Boże. Jest Słowo Boże Ewangelii, to zewnętrzne słowo, które jest głoszone przez nas, przez Kościół. I jest słowo wewnętrzne, które Duch, które Duch Święty wypowiada w sercu, potwierdzając słowo, słowo głoszone, słowo Ewangelii. I myślę sobie, że tak faktycznie jest. Moje nawrócenie takie właśnie było. Gdyby tego wewnętrznego głosu Ducha Świętego nie było, który mnie przekonał do prawdziwości Ewangelii, no to po prostu bym jej nie przyjął, albo to przyjęcie byłoby tylko i wyłącznie ze mnie, byłoby czymś czysto ludzkim, słabym, kruchym, nieprawdziwym, tak naprawdę nie wprowadzającym tej Bożej rzeczywistości w moje, w moje życie. Duch Święty przekonuje, z tego wynika, myślę, że właśnie no, wielka nadzieja, ale też taka wielka, bym powiedział, pokora. To znaczy, że oczywiście my głosimy, my mamy swoje do zrobienia, my musimy gdzieś tam powiedzieć, mamy powiedzieć z serca, mamy powiedzieć szczerze, mamy powiedzieć jako ci, którzy wielbią Boga w duchu i w prawdzie, a więc nie na niby, ale naprawdę właśnie i, i prawdziwie w sensie zgodności ze Słowem Bożym i prawdziwie w sensie faktycznie z przekonania, ale ostatecznie musimy pamiętać, że to Duch Święty przekonuje. Też jest taki fajny fragment w Dziejach Apostolskich, gdzie właśnie siedzi apostoł Paweł, się martwi, czy mu w tym Koryncie wyjdzie, czy mu nie wyjdzie, a w tym momencie mówi do niego Bóg, słuchaj, mam wiele ludu w tym mieście, nikt na ciebie rękę, ręki nie podniesie. Potem jest taka fajna historia, która właśnie pokazuje, jak, jak faktycznie gdzieś tam przeciwnicy dostali po nosie, bo Bóg tak zaplanował, bo Bóg ma wiele ludu w tym mieście i wielu ludzi, to znaczy ma wiele ludu w tym mieście, to znaczy, że Duch Święty już przekonuje. Duch Święty już wie, nad kim pracuje, Duch Święty już wie, kto jest bliski nawrócenia, kto już jest gotowy na głoszenie słowa, kto może jeszcze nie jest gotowy, ale i tak warto, żeby usłyszał, bo może jeszcze go będzie później trochę przekonywał przez różne, różne wydarzenia w życiu do tego, co już ta osoba usłyszała. Także chciałbym po prostu powiedzieć, że nie jesteśmy sami. Nie jesteś ty sam, nie jestem ja sam. Kiedy głosimy, Duch Święty przekonuje i w tej właśnie nadziei powinniśmy głosić. Nie w innej, nie w tej, że sami gdzieś tam skłonimy ludzi do nawrócenia, bo powiem szczerze, nie wierzę w trwałość ludzkich dzieł. Po prostu nie wierzę w trwałość ludzkich dzieł. Nie wierzę w trwałość tego, że kogoś przekonam do nawrócenia, to z tego jakieś dobro wyniknie, bo po prostu to jest ludzka decyzja. Znam, znam siebie, znam moje decyzje, wiem, że one są kruche, nietrwałe, ale kiedy Duch Święty przekonuje, kiedy Duch Święty zmienia serce, kiedy Duch Święty wprowadza Bożą jakość, Bożą, można powiedzieć, trwałość w tą przemianę, to jest zupełnie inna historia. I dlatego właśnie czymś szczególnym, czymś dobrym, czymś błogosławionym, czymś chwalebnym jest to, że możemy jako chrześcijanie opierać się na tym, że Duch Święty przekonuje. On sam to robi. Oczywiście my głosimy, oczywiście my się modlimy, ale ostatecznie polegamy na Jego wyjątkowości, na Jego dziele, na tym, że to On nas wyprzedza i On po nas następuje w tych naszych wysiłkach, które my słusznie w posłuszeństwie Bogu mamy robić. Jemu niech będzie chwała. Panie, dziękujemy Ci, że Ty przekonujesz, że Ty przekonałeś nas, przekonałeś mnie. Bądź, Panie, za to uwielbiony, za Twoją łaskę i dobroć i za to, że właśnie Ty sam działasz w tym świecie. Bądź, Panie, wywyższony. Niech tych, tego Twojego działania będzie jak najwięcej. Daj nam go obserwować, daj nam się nim cieszyć i daj nam w tym wszystkim uczestniczyć tak, jak potrafimy, tak jak powinniśmy, tak jak Tobie się to podoba. Z Bogiem i do zobaczenia.